Co ty masz na sobie?
Jak ty wyglądasz?
Uwielbiam pomagać ludziom. <laughs>
Potrafię pomóc w każdej sprawie.
Co ona narobiła? Co to jest?
Co ty zrobiłaś? Jest tego jeszcze więcej!
Właśnie, że nie! Ty nie umiesz czarować, ty robisz same złe rzeczy.
Jakaś z ciebie elegancka laseczka.
To jest sproszkowana kupa dzikiego sępa. <laughs>
Ale masz obrzydliwe te składniki.
Jest jeszcze większy bałagan niż był.
Ła, co to jest?
Żmij i węży pełen sagan, niech posprząta się bałagan.
Dobra wróżka.
Ach, przydałaby się w końcu jakaś podwyżka. Muszę napisać podanie do mojego szefa. Prośbę swoją motyw... Albo nie. Uważam... Nie. Jak to napisać? Takie podania zawsze są trudne do napisania.
O, widzę jakiś problemik.
Próbuję napisać podanie do mojego szefa o podwyżkę, ale jakoś mi tak to średnio idzie.
A może by ci się przydała jakaś pomoc?
No przydałaby mi się jakaś pomoc, ale ty chyba jeszcze jesteś za mała na to. A to są bardzo poważne rzeczy.
Może i jestem mała, ale potrafię pomóc w każdej sprawie.
Ciekawe, co na to mój szef. Czy po tej twojej pomocy rzeczywiście da mi podwyżkę?
A pokaż mi, co ty masz tam napisane.
Ale coś mi tu nie bardzo wychodzi, nie mogę tego dokończyć.
No kiepsko to wygląda.
No sama widzisz.
Zobacz, jak to się robi. Hokus, pokus, puzzle bierki. Niech połączą się literki.
Wow, co się stało? Całe podanie napisane. To niesamowite.
A nie mówiłam, że się uda?
Rzeczywiście, dziękuję ci, wróżko. Jesteś bardzo dobra. Dzięki za pomoc.
Nie ma sprawy, do usług.
Czarownica!
Muszę napisać prośbę o podwyżkę do szefa. Kochany szefie. Nie, to może będzie źle. Wspaniały szefie. Zbyt emocjonalnie. Uprzejmy panie. O, tak może być. Tylko co dalej?
A co tu się wyprawia? Co tu się dzieje? Ktoś ma jakieś problemy?
Próbuję napisać podanie do mojego szefa o podwyżkę, ale coś mi słabo to wychodzi.
<laughs> No zaraz, niech ja spojrzę. No rzeczywiście, beznadziejnie.
Aż tak źle?
<laughs> Jejku, ja bym nawet powiedziała, że fatalnie.
No to co ja mam teraz zrobić? Jak ja mam to napisać?
A może w czymś pomóc? <laughs>
Naprawdę mogłabyś pomóc napisać mi podanie do mojego szefa? Byłbym bardzo wdzięczny.
Dla mnie to żaden problem. Uwielbiam pomagać ludziom. <laughs>
No to dobrze, to podyktuj mi, to ja będę pisał.
Nie, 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 ja to załatwię po swojemu. Czarne kruki, twarde głazy, niech się zmienią te wyrazy. Nie musisz mi dziękować, do zobaczenia.
Jejku, gdzie ona zniknęła? To niesamowite, to jakaś magia, ale nieważne. Najważniejsze, że mam... Co ona narobiła?
Co to jest? To ma być moje podanie? To same jakieś znaki, jakieś literki. Tu nie ma żadnego wyrazu. Ta czarownica mnie oszukała. Co teraz będzie? Co z moim podaniem do szefa? Jak ja dostanę teraz podwyżkę?
Czarownica!
Ojej, muszę pozmywać, coś się nazbierało brudnych naczyń.
<laughs> Co tutaj robisz?
No będę zmywać, bo cały zlew pełny.
A może ci pomóc trochę w tym zmywaniu?
No dziękuję bardzo, chętnie skorzystam z twojej pomocy.
<laughs> Proszę bardzo, pomaganie to moja specjalność. <laughs> Oko strusia, zgniła dynia, niech znikają te naczynia.
Co ty zrobiłaś? Jest tego jeszcze więcej! Przecież miały zniknąć wszystkie naczynia!
Ups, pomyliłam się. <laughs>
O nie, co to za czarownica? Miała mi pomóc, a mam jeszcze więcej roboty.
Dobra wróżka. Cześć, co robisz?
Zobacz, jaką mam stertę naczyń do zmywania.
Oj, rzeczywiście trochę się nazbierało.
O, teraz mam bardzo dużo roboty.
No to może ja ci trochę pomogę.
Naprawdę chcesz za mnie pozmywać?
Niekoniecznie pozmywać, znam inne sposoby.
Tak, naprawdę? A jakie?
Użyję swojej magii. Porcelanowe, czy też szklane, wszystko będzie posprzątane.
Jak ty to zrobiłaś? Wszystko jest posprzątane, jest czyściutko, a w zlewie pusto.
To się nazywa magia. To wszystko dzięki moim zaklęciom.
No dziękuję ci za pomoc, dobra wróżko.
Kto tu idzie?
To ty jesteś tą czarownicą?
Tak, we własnej osobie, a ty jesteś dobrą wróżką.
Tak, moje czary są dobre i pomocne.
To tak jak moje. <laughs>
Właśnie, że nie! Ty nie umiesz czarować, ty robisz same złe rzeczy.
Właśnie chciałam sobie wyczarować jakiegoś słodkiego pupilka. Jak chcesz, to ci pokażę, na czym polega prawdziwa magia.
No ja nie wiem, czy chcę to widzieć.
Chodź, chodź, nauczysz się od profesjonalistki. Mój kociołek już jest gotowy. Wyczaruję z niego coś wspaniałego.
No nie wiem, masz jakieś dziwne składniki.
Wszystko się przyda do moich czarów. Pierwszy składnik to gałęzie ze starego drzewa. Dostałam je od moich koleżanek na zlocie czarowni. Cóż to była za impreza! <laughs>
A to co to jest? Fu.
A to jest następny składnik. Ogon zdechłego lisa.
Teraz co będziesz dodawać?
To jest sproszkowana kupa dzikiego sępa. <laughs>
O fuj, to jest obrzydliwe.
A wiesz, co to jest?
Nie, ale brzydko wygląda.
To jest pazur dinozaura. <laughs> Kolejny składnik do mojej magicznej mikstury. A teraz coś, żeby dodać pięknego zapachu. Stara, brudna skarpeta. Chcesz może powąchać?
O, zabieraj mi to stąd!
Wskakuj do mojego kociołka. <laughs>
Fu, jak to śmierdzi!
Przecież to cudowny Zapach. I ostatni składnik do mojej mikstury. Ususzony język żaby.
Ale masz obrzydliwe te składniki.
Muszę tego wszystkiego użyć, żeby moje czary się udały. <laughs> Hokus makutus, malufus muchus. Jaszczurki, żaby i czarne krzaki. Niech się pojawią piękne pluszaki.
Ła, co to jest?
Chodźcie, moje wspaniałe zwierzaczki. Piękny pajączek, mua, mój kochaniutki. Może chcesz go pogłaskać?
Nie, zabieraj to ode mnie.
A może chcesz się zaprzyjaźnić z moją wspaniałą jaszczurką?
Nie, tylko nie to.
Przecież ona jest taka słodziutka.
To za ohyda.
A lubisz może małpki?
Lubię małpki.
No to ten słodziaczek będzie dla ciebie.
Nie zabierz to ode mnie! Nie chcę tego wszystkiego, to są obrzydliwe czary.
Ha, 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 ale przynajmniej ja umiem czarować, a ty?
Zaraz ci pokażę.
Ha, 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 to na pewno nie będzie nic fajnego. O, a co to jest?
To magiczny kociołek Magic Mixies. Do tego mam specjalną różdżkę.
O, a co to jest?
Księga zaklęć. Najpierw do kociołka muszę wlać magiczny eliksir. Słyszysz te dźwięki?
No słyszę, a co to?
Moje czary zaczynają się. Teraz moją magiczną różdżką uderzę 3 razy.
Wow, magiczne dźwięki.
To jest moja magiczna szkatułka.
A co tam masz?
Różne składniki do czarów. Teraz muszę wsypać pył dźwiękowy. Teraz wymieszam różdżką. Gotowe!
Co teraz będziesz robić?
Teraz dodam tą migoczącą gwiazdkę. Ale piękny żółty kolor.
A będzie jeszcze jakiś składnik? <laughs>
Wrzucam piórko dla skrzydeł.
Piórko roztopiło się.
A teraz kwiatek dla nadania koloru. Wow, robi się zielony. Teraz trzeba dodać kryształ tworzenia.
A co on robi?
On połączy wszystkie składniki. Teraz muszę nadać imię mojemu pupielkowi.
Jak się będzie nazywał?
Fiki Miki.
No to wrzucaj tą karteczkę. I jestem ciekawa, co ci z tego wyjdzie.
Wszystko się ładnie rozpuściło. Teraz czas na magiczne zaklęcie. Magic Mixus.
Co się z tym dzieje? Dlaczego z tego para leci? To tak miało być na pewno?
Tak.
Chyba ten twój pupilek nawet się już odzywa. Co z tego wyniknie? Jejku, co to będzie?
Wow.
Cały pokój jest teraz w parze. Jejku, co się stało? Co to jest?
Ale słodziak! Ale maluszek!
Ale piękny!
Ty naprawdę umiesz czarować? Twoje zaklęcie się udało!
A nie mówiłam? Zobaczcie, jaki on jest słodziutki! Czary się udały!
Rzeczywiście ten kociołek ma magiczną moc.
Zobaczcie, jaki uroczy Mixies. On coś powiedział! Jak go dotknę jeden raz różdżką, Mixi przechodzi w tryb zaklęcia. Im więcej zaklęć, tym mocniej kamień się świeci. A wiesz, że Mixi może spełnić życzenia?
Nawet moje? <laughs>
Tak, trzeba go różdżką dotknąć dwa razy.
No to ja spróbuję. Zaświecił się na zielono.
To znaczy, że twoje życzenie się spełni. Gdyby zaświecił się na czerwono, to nie spełniłby twojego życzenia. Pokażę ci jeszcze coś ciekawego. Mój Mixi pomoże mi czarować.
<laughs> Ja ci mogę pomóc.
Nie, nie, dziękuję. Wolę, żeby to zrobił Mixi. Muszę go tutaj posadzić. Wygodnie ci, Mixi. Kiedy różdżka dłużej będzie dotykała do kryształu, zaświeci się on na tęczowo. To oznacza, że Mixi czaruje razem ze mną. Wow!
Wow, on czaruje razem z tobą.
To mój wspaniały pomocnik! Zmęczyło się malutki. Jak Mixi straci energię, trzeba go głaskać po główce. Jak go zostawię na kilka minut, to Mixi śpi. Wtedy nabiera energii do zabawy.
Czarownica!
A coż to za bałagan u Moniki w pokoju? Łóżko niezaścielone, na biurku bałagan, zeszyty porozrzucane, jakieś koce, ubrania, wszystko porozrzucane. Monika robi szopkę na lekcję, wszystko zostawiła tutaj na podłodze. Do Moniki przychodzi dzisiaj po lekcjach koleżanka. Ciekawe, kiedy ona to wszystko posprząta.
Ahaha, jaki to jest piękny bałagan! Nigdy czegoś piękniejszego nie widziałam.
Ale jak można żyć w takim bałaganie? Trzeba to zaraz wszystko posprzątać.
Mi to osobiście nie przeszkadza, ale jak chcesz, to mogę ci pomóc.
No masz rację, będzie szybciej, jeżeli mi pomożesz i posprzątamy ten bałagan razem.
<laughs> Nie do końca to miałam na myśli.
A co takiego? No to jak chcesz mi pomóc?
Ja pomagam swoimi czarami. <laughs> Oto jedno z moich zaklęć. Żmij i węży pełen sagan, niech posprząta się bałagan.
Ale co ty narobiłaś? Przecież tutaj jest jeszcze gorzej niż było.
To już nie mój problem. <laughs>
Zobaczcie, jest jeszcze większy bałagan niż był. Co ta czarownica narobiła? Wstrętna jędza! Żałuję teraz, że poprosiłam ją o pomoc. I jeszcze do tego gdzieś zniknęła. Kto mi teraz pomoże to wszystko ogarnąć?
Dobra wróżka. Oj, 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 ale się tu narobiło. Popatrz, Mixi, ale bałagan. Widziałeś taki kiedyś?
Co ja teraz zrobię? Pół dnia chyba będę to sprzątać.
Nie martw się, ja i mój Mixi możemy ci pomóc.
O nie, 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 ja już nie chcę więcej pomocy.
Ale ja jestem dobrą wróżką. I razem z moim Mixi potrafimy zamienić bałagan w piękny porządek.
Dobrze, to spróbujmy. Właściwie to już nie mam nic do stracenia, bo chyba gorzej to już być nie może.
No to uwaga, czarujemy. To zaklęcie na początek. Był bałagan, jest porządek. Pa, pa, my już znikamy.
Wow, no teraz to rozumiem. Łóżko zaścielone, na biurku wszystko wysprzątane, ubrania w szafkach poukładane, na dywanie czysto. Chciałabym ci podziękować, dobra wróżko, ale szkoda, że zniknęłaś.
Dobra wróżka.
Paweł, bo zaraz wychodzimy na bal Andrzejkowi. Jesteś już gotowy?
No przecież ja jestem zawsze gotowy.
No ale jak gotowy? Przecież się jeszcze nie ubrałeś.
No ale co, no to tak nie mogę pójść?
No jak w koszulce z palmami chcesz iść na bal? Przecież to się trzeba ubrać ładnie, elegancko.
To może się ubiorę w tą koszulę ze słoniami z długą trąbą. Ostatnio przecież byłem na urodzinach u babci Henryki. Wszyscy się na mnie patrzyli, chyba im się podobało.
Tak, patrzyli się wszyscy, bo się ubrałeś jak pajac. Teraz mi tylko wstydu nie zrób.
To w co to się ubrać? Przecież to jest moja najlepsza koszula.
O, co tu się dzieje?
Wybieramy się na bal, ale mamy problem, bo nie wiemy, w co się ubrać.
Mixi, mamy chyba zadanie do wykonania.
Ojej, jaki ładny stworek! Co on będzie robił?
On będzie razem ze mną czarował. Prawda, Mixi?
To jeżeli umiecie czarować, to może wyczarujecie nam jakieś fajne stroje na bal.
Coś takiego ekstra eleganckiego.
Nie ma problemu, Mixi, pomożemy. Mixi się zgadza.
O, no to świetnie! Byłoby super mieć jakąś fajną nową kieckę na imprezę.
Już zmieniamy wam nastroje. Czarujemy piękne stroje.
Wow! Żonko, jak ty pięknie wyglądasz! Jakaś z ciebie elegancka laseczka.
No dziękuję bardzo, ty też całkiem nieźle. Teraz to możemy iść chyba już na ten bal.
No chyba teraz to tak. Dziękujemy ci, dobra wróżko.
Tak, bardzo ci dziękujemy.
Dobra robota, Mixi. No to my idziemy pomagać innym. A wy bawcie się dobrze.
Czarownica!
Jolka, no za chwilę bal, no w co ja mam się ubrać? Jakoś w ogóle nic nie mogę znaleźć w tej szafie.
Wiesz co, ja mam ten sam problem.
No to co zrobimy? No bal za godzinę, a my o tak w domowych ubraniach.
Aha, widzę, że ktoś tu nie ma w co się ubrać.
O, czarownica! A może pożyczyłabyś mi ten twój kapelusz?
Łapy precz ode mnie, uciekaj!
Idziemy zaraz na bal i nie mamy się w co ubrać.
<laughs> Ja nigdy nie mam tego problemu, bo zawsze jestem elegancka. A jak patrzę na was, to faktycznie kiepsko wyglądacie. <laughs> Ale jeżeli chcecie, to ja sprawię, że będziecie wyglądać znacznie lepiej.
No chcemy wyglądać lepiej, no pewnie zaraz idziemy na ten bal.
No pewnie, pomóż nam.
Niech moc przyjdzie do tej chaty, zmieni łachy w piękne szaty. <laughs> Żegnam państwa.
Paweł, co ty masz na sobie?
Jak ty wyglądasz? Jolka, ale cię zestroiła ta czarownica.
Ty chyba lepiej nie wyglądasz.
Ale nas załatwiła i zobacz, gdzieś zniknęła, nie ma jej.
A to jędza wstrętna wiedźma, no jak można tak komuś zrobić?
Wiesz co, no nie wiem, czy nas nie wyproszą z tej imprezy.
Klikajcie łapki w górę pod filmem. <laughs>
Odwiedzajcie nas na Facebooku,
Instagramie i w aplikacji HypeMe.
Subskrybujcie nasz kanał.
<laughs> Pozdrowionka dla Zuzi, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Pozdrawiamy wszystkich naszych kochanych widzów.